Apelujemy. Ludzie, dajcie mu w końcu tego Nobla.
Zanim zacznie bombardować, to chce dostać Nobla. A na koniec wprowadzasz na terenie swojego kraju chiński Nowy Rok.
A nasi na luziku.
Tak.
Ostatnie nazwisko, jakie byście tam znaleźli, to Jarosław Kaczyński.
Nie, nie, to Szpakowski.
Nie.
To Szpakowski. Jeszcze jakby ci Szpakowski śpiewał Niech żyje bal, to byś nie odróżnił.
Tak.
A może to jest Hanka Mostowiak?
Czy to jest Maryla?
Nie, ale nie.
Hanka nie żyje.
Nie wiem. Bubr.
Krwawy bubr morderca.
Tak, Szkorbut.
Tak, przegryzie.
Zombie. To powinien się internet grzać do czerwoności. Cenzura.
Dlatego mówimy w Pulsie Tygodnia dla Dorosłych.
Luzik. Spoko.
Jesteśmy.
To jest nowy Avicii. Wspaniałe. Super.
I tak mogę przez 30 minut. Puls Tygodnia dla Dorosłych, odcinek 209.
Dacie wiarę. 209 Puls Tygodnia, czyli nasz autorski przegląd wydarzeń najważniejszych, które, to nie będzie niespodzianki, miały miejsce.
Czarzasty, cenzura i kolonoskopia. To są te tematy, które poruszymy. Wszystkie się ze sobą wiążą.
I wszystkie od nas dostaniecie.
Tak.
I temat numer 1 końcówki tygodnia, spór marszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego z ambasadorem USA w Polsce Tomem Rossem.
Dokładnie, bo to jest tak, że ambasador ogłosił zerwanie kontaktów z Włodzimierzem Czarzastym, bo marszałkiem Sejmu, drugą osobą w państwie, bo ten, cytuję, powiedział, że nie poprze Nobla dla Donalda Trumpa.
Marszałkiem Sejmu, tak. No i Donald Tusk stanął w obronie Czarzastego i napisał do ambasadora: Panie ambasadorze Rose, tu cytuję, sojusznicy powinni się szanować, a nie pouczać. Przynajmniej tak w Polsce rozumiemy partnerstwo.
A Rose na to premierowi: zakładam, że pańska wiadomość została wysłana do mnie przez pomyłkę.
A okazuje się, że nie. Słuchajcie, ale od czego to się wszystko zaczęło? Co jest zarzewiem całej tego wspaniałego darmowego lol contentu? Otóż szef Izby Reprezentantów Kongresu i przewodniczący Knesetu Izraela, to są dwaj zupełnie różni ludzie, oni wysłali do szefów parlamentów wielu państw taki apel o to, żeby poparli kandydaturę Donalda Trumpa w Komitecie Noblowskim.
To są dwie inne osoby zupełnie. No.
Co więcej, gotowca takiego dali, że wystarczy podpisać, wysłać.
I Włodzimierz Czarzasty na to, że on nie poprze.
No.
I my tutaj, jako radiowcy bez cenzury, apelujemy. Ludzie, dajcie mu w końcu tego Nobla.
Temu w sensie Donaldu Trumpu.
Donaldu Trumpu.
Donaldu, nie Czarzastemu, nie?
Nie, Czarzastemu jeszcze nie.
Nie, Donaldu Trumpu, no.
Zaklinamy, bo przecież nie będzie spokoju na świecie,
Tak.
No nie, dokładnie, słuchajcie, ludzie, to nie.
dopóki nie dostanie.
Tym bardziej, że mówimy to my, byli laureaci, bo przypomnę, Unia Europejska dostała pokojowego Nobla, czyli i my.
Mhm.
Ja jestem laureatem, Olbratowski jest laureatem, Tomkowicz jest, tu macie
Tym Tomkowicz, wiemy.
Apelujemy.
trzech laureatów w jednym podcaście.
Apelujemy.
Dajcie mu!
We are appealing.
Tym bardziej, że wszyscy wiemy, amerykański Donald trochę jest jak dziecko przed sklepem z zabawkami.
No.
On dopóki nie dostanie tego Nobla, on się będzie kładł po ziemi.
Nie, ale bo on...
On będzie pluł na przechodniów.
Tak.
On się nie uspokoi.
Pokoi.
Ale on też wie, że Barack Obama dostał takiego za nic. Na starcie dostał Nobla, choć jeszcze nic nie zrobił. Dopiero potem zaczął bombardować.
Na zachętę dostał.
Więc on, zanim zacznie bombardować, to chce dostać Nobla.
No to ja uważam, to idźmy dalej, bo na przykład Barack Obama nie dostał unijnego obywatelstwa, to dajmy Trumpowi unijne
No.
Trumpowi, tak.
obywatelstwo.
Może Dania by dała.
O.
A to wtedy, to wtedy by jako Duńczyk miał jakieś prawa do
Duńskie. Do
Grenlandii.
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 To ma wszystko, słuchajcie, ręce i nogi.
No.
Ten nasz plan na
Można, a ja będę dał honorowe obywatelstwo Danii Trumpowi.
Nie, takie prawdziwe, takie, wiesz, że jest
Prawdziwe, niech
Prawdziwe,
Duńczykiem, dokładnie.
ma.
tak, z kluczem.
Niech ma, pewnie.
Mhm.
I to jest nasz plan na rozwiązanie problemów trapiących świat.
Mieszkanie jakieś.
No, ale złośliwi, a takich nie brakuje,
No. Złośliwi, o, jest pełno złośliwych.
mówią, że chodzi o kontakty Włodzimierza Czarzastego z panią Swietłaną Czestnych, rosyjską bizneswoman, która jest powiązana także z ośrodkami decyzyjnymi w Rosji. Tak mówią
Mhm.
Tak, bo ona w jakimś domu, ona gdzieś tam pracuje w jakimś domu aukcyjnym, który
złośliwi.
Mhm.
sprzedaje jakieś historie związane z Ministerstwem Obrony rosyjskim.
I o to jeszcze chodzi, tutaj dodamy, że jako członek Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych nie wypełnił ankiety bezpieczeństwa, która dawałaby mu dostęp do ściśle tajnych informacji.
Bo tam musiałby wpisać panią Czestnych.
Ale tak mówią złośliwi.
No,
A na złośliwych trzeba bardzo uważać.
Złośliwi tak mówią, nie, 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 nie. Słuchajcie, cmentarze są pełne ludzi, którzy nie uważali na złośliwych.
Bardzo.
tak.
To zresztą przejdźcie się po alejkach, to zobaczycie.
No idźcie, zobaczcie.
Tu leży ten, tu ten.
Grób, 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 nazwisko
No, no.
Dobrze.
za nazwiskiem, kwatera za kwaterą.
Troszeczkę kontynuujemy temat Donalda Trumpa, prezydenta USA. Na polu golfowym Trumpa na Florydzie powstanie 4,5-metrowy, pozłacany grubą warstwą złota pomnik prezydenta USA.
Wspaniała, wspaniała historia.
Tak. Inwestorzy związani z kryptowalutami przeznaczyli na ten pomnik 300 tysięcy dolarów, a więc niedużo.
Bardzo dobra inwestycja, myślę, że to się szybko wróci.
Wspaniale.
Tak.
Tak, tym bardziej, że Donald Trump już napisał, że on na przecięciu wstęgi oczywiście będzie.
Aha.
Bo każdy z was jakby dostał 4,5 metrowego siebie pozłacanego, pomyślałby, że ktoś...
To byłbym na otwarciu.
Znaczy nie, pomyślałbyś, że ktoś se z ciebie robi jaja.
Ale
Ja tak, ale ja bym tak pomyślał.
A?
a jakby tak? Ja rzucam na szybko pomysł, on nie do końca jest
No.
No.
przemyślany, ale zmienić głowę Jezusa ze Świebodzina na głowę Donalda Trumpa. Bo to nie jest duży koszt, a zrobi efekt.
W sensie wymienić łepetynkę.
To by zrobił... No. Bo
Słuchajcie,
No.
to przebiłby tego z pola golfowego.
jeszcze żeby były pozłacane złote włosy
Aha.
O.
tam w Świebodzinie i wtedy to by było widoczne z daleka.
Tak.
Z kosmosu byłoby widoczne.
Może na pewno by to oświetlało miasto.
No.
I te pielgrzymki z Ameryki to jest czysty, żywy pieniądz.
Wspaniale.
I do tego USA by przysłało więcej wojska do Polski,
No.
No.
prawda? I zrobili bazę koło Świebodzina, żeby pilnować tego pomnika.
No. I że nie Grenlandię by przejmowali, tylko wtedy na przykład piękną ziemię świebodzińską.
No. My to tak tylko podrzucamy na szybko. To jakby
No.
Tak.
szczegółami niech się zajmie Ministerstwo Obrony Narodowej,
Bronowej. Mhm.
Dokładnie, bo to...
ale no warto posłuchać ekspertów.
Taki jest apel, no nie skiepście tego, nie
No.
Tak, tak.
skiepście.
No.
Weźcie się za to.
A jak jesteśmy przy dużych nazwiskach,
No nie mówmy już o mnie, proszę, bez przesady.
nie, w sensie chodzi mi o takich Gości, którzy w tym przypadku kolejnym niezasłużenie i niesłusznie trzęsą światem. Władimir Putin poinformował Xi Jinpinga o wprowadzeniu i obchodach chińskiego Nowego Roku w Rosji.
Mm.
Na terenie całej Rosji, tak?
To świadczy o tym, że Chiny podporządkowują sobie Rosję nie tylko gospodarczo, ale i kulturowo. To cytat.
Mm.
Czekaj, czyli najpierw atakujesz sąsiada, taki
Mm.
No.
jest plan, żeby go zająć w 3 dni, ale nie wychodzi.
No nie.
Teraz będą za chwilę 4 lata, jak trwa
Tak.
Aha.
wojna. I po 4 latach przez rok się bijecie razem, walczycie przez rok o jakieś tam szkołę dla psów w Kazimir Biurowce, a
Mhm.
No.
na koniec wprowadzasz na terenie swojego kraju chiński Nowy Rok.
Czy gdzieś tam?
Wspaniały sukces.
Może i tak,
Sukcesy.
Wspaniały sukces.
może i tak, ale za to ile masz w kraju nakradzionych, używanych pralek, lodówek.
To fakt, to fakt.
Ktoś ukradł
Patelnie.
Patelnie.
internet ze ściany.
Patelnie, dokładnie.
No.
To nic, że 30% łazienek w Rosji, znaczy 30% gospodarstw nie ma łazienki, ale macie pralki.
No. Nie słyszałeś o tym? No bo soldat wpadł do ukraińskiego domu gdzieś na wsi, mówi, a co to za skrzynka wisi, a to mówią internet. I on chce tą skrzynkę wziął i do siebie wziął internet.
No i ma internet.
I ma internet
Super.
Ma internet.
teraz u siebie. Tak.
Przyjedzie tam do siebie.
Pierwszy we wsi będzie miał.
Patrzcie.
Patrzcie, jaki ma internet.
Internet.
Co to się z tym robi? Ogląda, co? Co się robi?
Mhm.
Tak, co tam chodzisz, klikasz i masz.
Ale jeszcze mam jedną informację sobie wynotowałem, jeśli chodzi o Chiny. Chiński rząd, oni też walczą teraz, wiesz, ze szpiegami z zachodu.
Mhm.
Mhm.
No to muszą, tak?
Tak, i oni ruszyli z kampanią społeczną Niebezpieczna miłość.
I o co to chodzi?
Dangerous Love. To brzmi jak tytuł piosenki.
O co to chodzi, że...
Ostrzegają młode Chinki, by nie zakochiwały się w przystojnych obcokrajowcach z zachodu, bo mogą okazać się szpiegami.
Aha. Słuchajcie, to my, młodzi, przystojni obcokrajowcy z zachodu, my w tym momencie w Pulsie Tygodnia ruszamy z taką naszą akcją skierowaną do młodych Chinek.
No.
I to jest akcja takie głupie rady rządu. To jest, żeby
Tak, tak.
Też, tak.
ostrzec jednak.
No.
Ostrzegamy w niej młode Chinki, by nie słuchały członków rządu, bo mogą okazać się głupolami.
Na przykład.
No.
No.
Albo jakimiś innymi takimi.
I to dotyczy wszystkich rządów.
Tak.
Nie, że tam ten...
Ostrzegamy my, przystojni, młodzi, z włosami.
Młodzi, tak.
Szczególnie.
Mhm.
<laughs> Pożartowali, pożartowali.
Ale słuchajcie, jest najnowszy raport Komisji Sądowniczej Izby Reprezentantów USA i on
Czyli jesteśmy w USA.
Great.
ujawnia dokumenty, że KomisjaEuropejska ingerowała w wybory w kilku krajach Europy.
No. Tak, ja z tego, co tam czytałem, to oni wpływali na duże platformy internetowe, ale no, tak subtelnie, tak delikatnie.
Bardzo, to tak, no.
O, znaczy, oni nie, że dzwonili i mówili tego wyciszcie, tego nie promujcie.
Nie, na przykład nie puszczajcie Ola, nie?
Tego promujcie, tego schowajcie.
Nie.
Nie, to nie, to nie.
Oni tylko, tu cytat, naciskali na firmy technologiczne, by moderowały i usuwały treści, które Komisja Europejska uważa, że naruszają przepisy dotyczące granic wolności słowa.
Czyli na jedno wychodzi, no tak, jakby no to cenzura, no.
No jedno, no. I słuchajcie, autorzy raportu dotarli do zapisów z ponad 100 zamkniętych spotkań, na których urzędnicy unijni mieli instruować platformy, jakie treści są ok, a jakie mają być ograniczone.
Teraz sobie uwaga, wystawcie, bo może to jest ostatni puls, kto wie, co się znalazło na celowniku Komisji Europejskiej. Satyra polityczna.
Czyli my.
Dzień dobry.
<laughs>
Może ostatni odcinek.
Subkultura memów.
A, <laughs>
Robisz subtelne memuszki z Urszulą von der Leyen? <laughs> Aha, mamy cię.
czyku, czyku po gardziołku.
Treści antyrządowe i antyunijne. To nie możesz krytykować, bo to jest...
O. I antyimigranckie też.
A antyimigranckie też i antyuchodźcze rzeczywiście to jest, ale...
I tu mamy jeszcze wymienione państwa. Naciskano na platformy internetowe, by stosowały cenzurę tuż przed wyborami. I to
Tak, bo to jest największy skandal, że oni wpływali na wybory.
Mm.
Słowacja, Holandia, Rumunia, Mołdawia, Irlandia. 8 wyborów tam w 6 krajach.
Kraja. Aha.
Na szczęście nie ma Polski tutaj, także tu nie ingerowali.
Mhm. Ale czekajcie, bo z drugiej strony tak sobie pomyślałem, nie? Bo może nadużywam tego słowa w swoim przypadku.
No.
Robili to w dobrej sprawie.
W dobrej sprawie.
W dobrej sprawie, by wygrało piękno, by wygrała słuszność, więc chyba nie ma tematu.
By wygrało dobro. Przede wszystkim dobro.
Mhm.
Chociaż z drugiej strony się zastanawiam nad tym, biorąc pod uwagę, co mi się wyświetla na Facebookach i innych takich, biorąc pod uwagę, że w większości to bardzo często są właśnie treści im bardziej takie polaryzujące i
Wspólne. No.
Mm.
atakujące, nie wiem, Unię czy inne rzeczy, to tym częściej mi się to wyświetla, więc prawdopodobnie chyba nie posłuchali.
To znaczy nie, bo podobno wszyscy posłuchali z wyjątkiem Xa
Aha.
Mhm.
i dlatego teraz Elon Musk dostał 120 milionów złotych kary, bo nie wypełnia, rozumiesz, poleceń światu i Unii Europejskiej.
Aha.
Ale słuchajcie, dlatego, że wygrało dobro, nadzieja na przyszłość i piękno
Mhm.
Mhm.
w wyniku tych nacisków, to chyba dlatego ci wszyscy nasi dziennikarze głównych mediów, tak zwanego mainstreamu, w ogóle o tej sprawie nie mówią. To powinien się internet grzać do czerwoności. Cenzura. A wszyscy, a nie, nie ma tematu.
Dlatego mówimy w Pulsie Tygodnia dla Dorosłych.
Luzik, spoko.
Jesteśmy.
A no,
Dlaczego ci wszyscy miłośnicy wolności słowa i wolności wypowiedzi milczą? Nikt nie pierdnął nawet, nie?
Może...
no bo widzisz,
Żebym ja nie miał Twittera, to bym nie wiedział o tym.
bo wolność słowa nie polega na tym, że możesz mówić co chcesz, tylko musisz mówić to, co mainstream uważa za stosowne.
I wtedy jest w porządku.
Wtedy jest w porządku, wtedy jest wolność słowa zachowana, a tak to jest nadużywanie wolności słowa.
Wtedy jest... No, widzicie?
Ale jeśli chodzi o media na całym świecie, no to przede wszystkim teraz wiadomo dokumenty z procesu Epsteina.
No. Ta.
I patrzcie, cały świat, tam inni politycy drżą zagraniczni, czy ich nazwisko gdzieś tam nie wypłynęło, czy nie ma jakichś kompromitujących zdjęć.
Każdy się stara przypomnieć, co ja robiłem na tej wyspie, nie?
A nasi na luziku.
Tak. Tak.
Ostatnie nazwisko, jakie byście tam znaleźli, to Jarosław Kaczyński.
No.
No nie ma.
Nie ma, po prostu
No, nie.
Nie ma.
nie ma.
No, ale natomiast są inne sprawy, jeżeli chodzi.
Nasi są fajni, nasi mają małe afery, spokojniutko, małe wałki,
Mhm.
Tam jest jakieś nazwisko trzeciego w hierarchii, nie pamiętam, Janusz B w każdym razie,
a nie tam takie coś.
Mhm.
że gdzieś miał taki, wiesz, że tam wątki polskie są.
No ale to nie był nasz polityk.
To nie, to
Nasi
Nie.
nie.
politycy spokojni. Na chilloucie, patrz.
Nikt ich tam nie zapraszał, nie.
<laughs> Patrz, Janusz w majtach, nie? Tutaj John po prostu, o co on? Tu też był na liście, a nasi spokojniutko.
Nasi nie.
Nie, nie.
Tak.
Jarosław Kaczyński właśnie. To teraz przechodzimy do naszej
Bo...
No,
Mhm.
polityki płynnie.
on spokojnie. Myślę, że w tym temacie spokojnie.
Prezes trafił do szpitala tydzień temu, ale jak czytam w sieci, w internecie, czuje się już lepiej. Tu cytat, nawet dowcipkuje.
A co to znaczy, że prezes Kaczyński dowcipkuje, prawda?
No, dowcipy opowiada.
Dowcipy tak.
Aha.
Jego ulubione to te o Polaku, Niemcu i Tusku.
Chyba Polaku, Tusku i Rusku.
Polaku, Tusku i Rusku.
Mhm.
Albo tak. A jego w ogóle popisowy to jest ten...
Z jednej Tuski, z drugiej Ruski.
Tak słyszałem, że to jest popisowy dowcip prezesa Kaczyńskiego.
Mhm.
Przychodzi Tusk do lekarza, a lekarz też Niemiec. I podobno się wszyscy tam kładą po linoleum.
Mhm. Aha.
Na
Że się śmieją, chociaż znają ten
No.
Nowogrodzkiej.
kawał.
Tak.
No i on lubi takie zagadki suchary podobno.
Suchary, no.
Gdzie w Polsce mieszka największa mniejszość niemiecka?
Gdzie?
No, o polszczyźnie. A w Pułtusku.
Półtusku.
No, też śmieszne i
No
To
potem...
bardzo.
zabawne, to
Mm.
No i widzicie, no i tak, to się pośmiać
jest śmieszne takie.
No to zaczęliśmy, co tam panie w polityce kona?
można i podowcipkować sobie.
Tak jest, ja mam tutaj bardzo dobre informacje dla wszystkich miłośników, dla wszystkich trzech miłośników pozdrawiamy Polski 2050.
Tak. Mhm.
Jest nowy zarząd tej wspaniałej partii.
Aha.
Mhm.
Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. To jest
Mhm.
Mhm.
świeżo została wybrana panią przewodniczącą Polski 2050.
Mhm.
Gratulujemy. Ogłosiła skład, cytuję, nowego zarządu swojego ugrupowania.
Tej potężnej partii z poparciem 1,7%, tak?
Dokładnie właśnie tej. Tak, wspaniale.
Wspaniale.
Dokładnie tak.
Czyli czekaj, oni mają 1,7%. Czyli nawet ich całe rodziny na nich nie głosują.
1,7 mają, no. Na to wychodzi, dokładnie.
No tak. Mhm.
No jakby tak zliczyć.
Mhm.
Głupia sprawa. Natomiast słuchajcie, w zachodniej Kubie było 0 stopni.
Mhm.
Tam tak temperatura spadła?
Tak, temperatura.
A co?
A co to ma wspólnego?
No, że tak samo mnie obchodzi to, kto jest w zarządzie Polska 2050, jak to, że na zachodniej Kubie było 0
Mhm.
A ja
stopni.
Ale wiecie co?
czytałem, że na przykład w Sieradzu w urzędzie wymienili nowe krany są.
O, to jest
O, no i to
To
fajne.
jest informacja.
już jest, to jest.
I to jest informacja.
Ale słuchajcie, najciekawsze w związku z tą Polską 2050 czy 2050, jak to mówią, jest to, że to jest malutka partia w sumie.
No.
To nie jest duże ugrupowanie, a i tak nastąpił tam rozłam.
Malutka, no, taka kanapowa. Czyli z partii kanapowej stali się dwutaboretową.
Kurczę, jak nawet jedna osoba tam zostanie, to się rozłamie. Taki wiersz wyłożyłem.
Jest też taka posybilacja.
Mm.
No.
O, natomiast tu jeszcze jeden jest gościu polityczny, ja go tu
No.
Mm.
chciałem wziąć na warsztat. Prezydent, cytuję. Prezydent nie powinien uczestniczyć w kibolskich uroczystościach.
Mm.
I kto to powiedział?
I tak mówi były prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Czekaj,
Odnośnie tego, że pan Nawrocki wziął udział.
to ten Aleksander Kwaśniewski, który się gibał nawalony nad grobami polskich oficerów w Charkowie,
To dokładnie ten Aleksander Kwaśniewski.
A to nie, to rzeczywiście, no to nie powinien polski prezydent.
To nie powinien. Stanowczo, nie.
Ale żaden prezydent nie powinien się z kibolami spotykać, ani żaden prezydent nie powinien się gibać nad grobami polskich żołnierzy.
No. Tak.
Generalnie. Ja tak uważam.
Dokładnie.
Po prostu.
Więc apel do wszystkich prezydentów byłych, obecnych i przyszłych. Nie spotykajcie i nie gibajcie się.
Nie gibcie się, nie gibajcie się nawaleni nad grobami polskich oficerów.
I nie całujcie się z kibolami.
Apelujemy my, radiowcy bez cenzury.
Tak jest. Trochę powagi.
A mogę jakiś taki lżejszy temat w końcu?
A dawaj!
No w końcu, bo się i tak już się wszyscy wyłączyli, ta polityka i polityka już.
Dobra, dobra. Nie, następnym razem zaczniemy nie od polityki.
Dajcie w komentarzach, kto się jeszcze znać, kto się jeszcze nie wyłączył.
Ja mam tutaj w drugiej połowie 2025 roku najczęściej nadawanym dziewczynkom imieniem w Polsce była Zofia. I proszę, i fajna informacja, można.
Zofia, proszę jak pięknie. Zosieńka, Zosiunia, Zosieczka śliczne.
I co ciekawe, imię Zofia zostało przez naukowców ogłoszone najpiękniejszym imieniem na świecie ze względu na melodyjność i uniwersalność. Bo Zofia, Sofia, Sofia.
I jeszcze ze względu na to, że Zofia to jest Sofia, czyli mądrość.
No.
Dokładnie. Albo stolica Bułgarii, to też
Prawda? Tak.
Zofia, piękne.
przecież Bułgarzy wiedzieli, co robią.
A jest jakiś męski odpowiednik Zofii?
Jest, to jest Przemysław.
No.
Tak.
Bo pomyślelibyście, że Zoś, albo że
Tak. Tak.
No.
Zofiej. Nie, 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 Przemysław.
Nie. Przemysław.
Przemysław, no. Tak,
Mhm.
Niby jest Przemysławka, ale to jest odpowiednik żeński, ale to inaczej działa.
i to... Nie.
A teraz, kochani, imiona imionami, a teraz czeresieńka na torcie.
Przemysław. No.
W sieciach
No właśnie, nie ma imienia Czereśnia, nie?
Nie ma takiego.
Chyba.
nie ma, nie
Jest
Był
ma.
Jagoda.
Czereśniak takie nazwisko.
Jest Jagoda, nie ma czereśnia.
Jest Malina.
Jagoda Czereśniak.
A nie ma takiego imienia Śliwka, Śliwa.
A szkoda.
No.
Szkoda.
Mogłoby być.
Grucha, nie?
Nie ma imienia Jabol.
Nie ma.
No, no, jabłko.
A na co ta...
Jabłko Olbratowski.
No w Ameryce są takie imiona.
Mhm.
Apple na przykład.
Jest imię Apple?
Apple, no. Jest, no.
No, jest.
Naprawdę?
Która z gwiazd ma dziecku nadała? Ta, jak ona się nazywa? Taka ładna.
Ale cześć,
Rodowicz.
Nie Rodowicz, amerykańska gwiazda. Kate Winslet, czy nie wiem.
A. Dobra.
dobra, ale słuchajcie, bo wracam, bo to zacząłem elegancko od czeresieńki na torcie, a tutaj się takie rzeczy pojawiały.
Rebecca Ferguson. Dobrze, no.
W sieciach handlowych pojawiły się już czereśnie.
O i proszę bardzo, i kolejna piękna informacja.
No.
68 zł za kilo.
To ja nie wiem, to ja chyba pójdę do sklepu, powiem dzień dobry, poproszę dwie.
<laughs>
A to nie dwie, to jak ktoś, nie wiem, chrzciny
<laughs>
No, żąda,
urządza.
To poproszę jedną.
tak.
To jedno.
Jedną, a drugą zapakować na chrzciny, jedną zjem na miejscu.
A tak, a znaczy jedną na chrzcinę, a drugą na prezent.
Też na przykład, albo no jak zjesz, to potem wyplujesz taką pestkę z takiej
No. Tak.
No
czereśni.
Tak.
nie, to trzymasz, tak?
To trzymasz.
Tak, a później dziecko się zapyta, co się stało z moją czereśnią z komunii
Dziadziuś. Tak.
No.
<laughs> po 20 latach.
<laughs>
Co to są za pestki? A, bo dziadziuś próbował czereśni w 2026.
Z tym, tak.
Może by trzeba czereśnię dać do tytułu tego odcinka, bo to jest coś, co wszystkich ruszy.
No.
Mm.
Ale...
To przepraszam, to idziesz do sklepu, mówisz, poproszę pół kilo czereśni, musisz wziąć chwilówkę.
Mm.
Dokładnie.
Tak.
Ja bym w tych dużych sieciach handlowych porobił takie punkty.
Taką dłuższą chwilówkę.
No to jest taka momentówka nawet.
Jak popijesz kefirem, to masz dłuższą chwilówkę.
No
Czereśnie z kefirem, nie róbcie tego w domu.
ale to możesz wziąć pół kilo czereśni w leasing może.
To wtedy bierzesz w leasing.
Jak masz firmę, nie?
I oddajesz, jak spłacisz pestki.
No.
Ty, a jakbyś w ogóle jeszcze jadł czereśnie, na przykład teraz w Zakopcu.
Bo podobno tam jakaś drożyzna, ale nie tylko w Zakopcu, że ogólnie ferie w Polsce teraz nie wszędzie jest obłożenie pełne, a to tylko i wyłącznie dlatego, że Hiszpania, Malediwy wychodzą trochę taniej niż Podhale.
Ludzi nie stać. A, że jest tańsza.
Mhm.
Ale masz Giewont na Malediwach? Nie masz,
No właśnie,
No nie masz, nie masz.
chłopie, nie.
tak.
Się tam, przepraszam cię, zesrasz się, a nie masz Giewontu na Malediwach.
Nie masz.
Nie!
Ale
Po prostu
Pojedziesz do Kenii na safari, guzik se na nartach pojeździsz.
guzik, dokładnie.
a tu <laughs> mam informację z Karpacza.
No.
O, Karpacz piękny, pozdrawiamy.
O, Karpacz. Że turyści się oburzają, że w Karpaczu sporo płatnych górek i za zjeżdżanie na sankach kasują 30 zł.
Za zjazd jeden, czy tak, czy za dzień?
Nie, to chyba za dzień.
Za dzień 30 zł.
Tak.
Ale to, przepraszam, bo to jest
No.
Zjeżdżanie.
za zjeżdżanie. Ale se pod górę wchodzisz za fryczko.
No. Za darmo, tak.
Da.
Kasuje cię ktoś za wchodzenie pod górę?
Nie, za wchodzenie nie.
Nie, za
Czyli to
Za
zjazdy masz.
jakby było 50%
zjazd.
Za to 50 jest za friko, stary.
zniżki. No.
No to nie.
To gdzie tak masz na świecie?
Ale a nie, no z drugiej strony tak, no poza tym skąd jest to oburzenie? Przecież też to co śnieg, co to jest za darmo?
No nie,
No to musi
Co to jest?
nie.
To
kosztować, tak.
Nie, ludzie w Polsce są niezwykle, po prostu w chamski sposób roszczeniowi.
musi.
To jest, no daj takiemu górkę, to razem z dołem ci i z doliną wezmą.
Strasznie.
To
To
Wezmą, no.
ludzie.
zapatrzone na te pieniądze, zapatrzone.
A ja mam jeszcze jeden feryjny nagłówek.
Pieniądze, tylko chował. No. Poza tym, przepraszam, po co Jezusek te góry tam usypywał?
Prawdziwa
Karpacze całe.
No tak, usypywał.
No.
Sudety różne.
No.
Żeby co? Żeby było za darmo?
No,
Nie.
Czy to nie?
nie.
Nie, żeby tam miejscowi ludzie mieli z tego pieniążki.
No.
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 To jeszcze jeden nagłówek. Prawdziwa plaga w Zakopanem. Górale rozkładają ręce, koniec cytatu. No.
O.
Jak się...
I widzicie, a później się dziwią, że w Zakopcu tylko 40% miejsc noclegowych jest obłożonych, zajętych.
No.
Jak górale rozkładają ręce, to się ludzie boją o swoje ręce, jak im
No tak.
Ale kto to potem te ręce składa z powrotem?
górale rozłożą.
Też górale? Czy ludzie se muszą sami
No nie wiem.
Znaczy,
złożyć?
Może same złożyć.
może się doczekamy kiedyś takiego nagłówka w internecie, koniec plagi w Zakopanem, górale składają ręce.
<laughs> Tak.
<laughs> No tak, na przykład do modlitwy.
No.
No.
Przyjedź, że ceprze dudków troszkę garść mi tutaj daj.
Dziękczynnej.
No.
No.
Tak, a więc jeśli ktoś z was na feriach w Polsce je czereśnie, to znaczy, że wam się w życiu udało.
No.
Tak.
To, że to jest chyba dziecko Kulczyka.
Je czereśnie i zjeżdża za 3 dychy w Karpaczu z górki.
Tak.
Jak ktoś w Karpaczu na sankach je czereśnie, to podchodzisz,
Jak zjeżdżasz z...
Tak.
mówisz: dzień dobry, witam młode kulczykowstwo.
Tak.
<laughs> Tak.
Szacuneczek.
Albo to są Beckhamowie na wakacjach. Dzień
No.
Tak.
dobry, panie Beckham.
Tak.
Mhm.
Po angielsku to jest good morning.
Mhm.
Good morning Beckham.
No. Czereśnie.
Beckham po czereśniach. To jest on.
Tak, no.
I jeszcze jak pluje pestką, to na bank to jest.
Tak,
Justin Bieber może. Justin Bieber, jeszcze Justina Biebera by może było na to stać.
To jest
A, właśnie, a Justin Bieber,
światowa elita. Warren Buffett.
Tak.
to chyba już ocieramy się o Chihuahua Kona.
No.
A Justin Bieber, wspomniałeś człowieka, on sobie wytatuował żonę na plecach.
A swoją czy jakąś cudzą?
No,
Chyba swoją.
swoją.
Nie, bo mój kolega miał kiedyś w Rzeszowie, miał
Nie,
Pokaż to.
Samantę Fox.
Ale ty masz to?
ja pamiętam, spojrzałem na
Samantha Fox to była żona pana Foxa.
A nie.
zdjęcie i pierwsze moje wrażenie to było, że to Beata Kozidrak.
No to rzeczywiście. Nie, czekaj. Nie, to jest Dariusz Szpakowski.
To jest to, co wyświetlasz? To jest Szpakowski, tylko z długimi włosami.
To jest... Dokładnie.
Powaga? A tak, rzeczywiście.
Podobny.
Justinowi w każdym razie gratulujemy i apelujemy. Wiadomo, że na plecach nie widać, ale jednak no nie ma co oszczędzać na tatuażach.
No.
Nie ma.
Ty może to jest Maryla?
Róbmy porządnie.
Nie, to jest Szpakowski.
Nie.
Szpakowski. To Szpakowski. Ale Szpakowski tak ma, że on, wiesz, jeszcze jakby ci Szpakowski śpiewał Niech żyje bal, to byś nie odróżnił.
No.
Tak.
A może to jest Hanka Mostowiak?
Czy to jest Maryla?
Nie.
Hanka nie żyje.
Ale nie, czekaj, jak odwrócisz do góry nogami te plecy,
Hanka...
Dalej Szpakowski.
to trochę tak... Nie, to trochę jak bober jest.
Boże, jak Bober.
Albo Statua Wolności.
Justin Bober.
Justin Bieber. Justin Bieber.
Tak.
Ale... Nie, to jest Hanka Mostowiak, ja wam mówię.
Dobra.
Ale przepraszam, bo to właśnie płynnie pomogłeś mi przejść do następnego tematu ważniejszego.
Hanka.
Teraz bardzo proszę o spoważnienie.
No.
Dlatego, że znowu kogoś zabili wem jak miłość.
Mordę jeża.
Dopiero była rocznica na 14 chyba śmierci Hanki Mostowiak, a
Kto... No.
I to jeszcze dobrze nie ostygła baba.
jeszcze nie ostygła, nawet mimo tego, że są mrozy. I teraz uwaga,
Kogo zabili?
zabili Frankę.
Frankę.
A Franka to jest kto?
Frankę, żona Pawła Zduńskiego. Ona odeszła na dobre.
Ojej. Ale coś, ale też miała kartony, czy?
Na szpitalnym łóżku.
Ale nie.
No właśnie się okazało, że to było na stole operacyjnym umarła.
No.
Też pękł jej tętniak.
No.
Tak, Hance, przypomnę, pękł tętniak.
Ty, ale tam jacyś chorzy ludzie pracują w tym M jak miłość.
Chorzy, ten.
Tętniak, Hankę też zabili tętniakiem.
No mówię, bo Hanka najpierw niby że się otarła o kartony, ale wtedy nie umarła. Hanka zginęła z nerwów, ten tętniak potem jej tam
Ale przecież jest tyle fajnych, ciekawych śmierci, nie?
pulsował jak hemoroid po
No.
Jest, nie wiem, przedawkowanie.
śliwowicy.
Może być, że przyrąbiesz w drzewo. Wypadek z piłą.
Z piłą.
Nie wiem, bubr.
Krwawy bubr morderca.
Tak, szkorbut.
Co tak, przegryzie.
Zombie. Mogę przyjść zombie wem jak miłość.
Tak, no. Jest tyle ciekawych śmierci, a ci po prostu tętniak.
I to znowu tętniak, wiesz. Znowu tętniak to jest.
Nie, no.
Ale to ta aktorka, co gra Frankę grała, tak, mówi, że ona chciała odejść z serialu i już ten.
No. Dominika Kachlik, o ile to dobrze pamiętam, no.
Tak, tak.
A czyli to ona sama.
Znaczy, tak, dobra, masz krew na rękach.
Babo, krew
Dominiko.
A.
na rękach Franki masz, Dominiko.
Zabiłaś Frankę.
Czyli to nie, że produkcja, scenarzyści, tylko Dominika.
No.
Zabiłaś kobietę.
Ludzie, no jak ma być dobrze w kraju, jak my mamy takich aktorów?
Mm.
Co wy, po co to stwarzasz tą postać? Że potem ją
Dokładnie. Człowiek się przywiąże do takiej postaci, mówi o, oglądasz sobie, oglądasz, a potem hyc, tętniak.
wyrywasz nam z serduszek tę postać. No, dokładnie. A weź graj kogoś innego.
No.
Kościuszkę zagraj. I co potem?
No.
Tak.
Kościuszko też tętniak?
No.
Tego chcesz?
Tak. Tak.
Po to mamy kinematografię? Po to ten Dymsza i Dymsza z Łabłonickim się męczyli?
Kolarza zagrasz?
Żeby to stworzyć?
Kolarz zmarł na tętniak, zagrasz kolarza?
Szurkowskiego zagra i pff, I co, jaki będzie wyścig pokoju?
Tak. No.
Jaki?
Po prostu.
Albo Gustlika w Czterech Pancernych.
No.
Bo jak będzie nowa
No, tak.
Albo Juliusza Cezara,
edycja.
Jechał czołgiem i dostał tętniaka.
nie? Że nie zabił go Brudas, tylko na tętniaka na tych schodach się wygłożył.
Tętniak mu pękł.
I ty, i te tętniaku przeciwko mnie.
No.
Tak.
Należy myśleć po prostu.
O.
Myślmy.
Tyle wam powiem. Tobie, Dominika, i wam też.
Tyle od nas.
Tyle.
No.
Tyle.
Dobra. Ale czekajcie, jeszcze tak patrzę, czym tutaj właśnie na kolorowych portalach.
No.
I tutaj mam portal z celebrytami. I tak,
Mhm.
O.
kim pokazała uda?
Kim?
Tu jest jakaś Renata Stopa Kaczoruk pokazała pośladki.
Mhm.
No.
Małgorzata Socha pokazała brzuch.
O, to fajnie to.
Brzuch.
Tu ktoś pokazał pierś. Pełno jakichś ładnych głów.
Mhm.
Naprawdę, ja tylko tak czekam, aż ktoś stanie na tej ściance i pokaże śledzione.
Mhm.
A słuchajcie, jakby tak to wszystko zebrać, ta nogę, ta brzuch, tu ładną głowę, tutaj coś, ta tyłek, no to by wyszła z tego łącznie taka jedna fajna, porządna, goła baba.
No i portal pokazałby wtedy człowieka.
Taka, wiesz. Człowieka.
A co jest ważne?
A co goła baba?
Człowiek jest ważny.
A goła baba nie jest człowiekiem?
Ważny jest człowiek.
Chcesz jeden z drugim uprzedmiotowić gołą babę?
No.
Odebrać jej
Godność
Znaczy nie,
godność?
ludzką?
najważniejsze, żeby pokazać serce.
Tak, na dłoni.
Serce.
Serce.
Na dłoni.
No.
No.
Czy to nie jest wspaniałe?
I jak już jestem na tych kolorowych portalach, to mam jeszcze jeden news.
Pokazywanie serca?
Hmm?
Dominika Serowska.
Mhm.
Wiecie, kto to jest?
Nie.
Nie mam bladego pojęcia.
Ja wam wytłumaczę. To jest obecna żona znanego byłego męża i jego pierwszej żony.
Aha, rozumiem.
Aha!
No.
Czyli, aha, no.
I ona teraz opisuje ze szczegółami swój poród przez cesarskie cięcie.
To jest mój szwagier? Nie.
Nie.
Nie, to jest inaczej.
Nie, nie, nie. Inny. Straciłam dużo krwi. I tutaj
Mm.
Mówi ta Serowska pani.
i się tam uzewnętrznia. Jak wyglądało jej cesarskie cięcie.
A cesarskie cięcie, że straciła dużo krwi.
Mm.
To słuchajcie, ja myślę, że od tej zapowiadanej przez Tomasza Olbratowskiego transmisji live z kolonoskopii
Z tłumaczem na język migowy?
kogoś z celebrytów dzieli nas naprawdę niewiele. Tyle i będzie
Nie wiem.
Znaczy, to nawet nie jest pytanie, pytanie nie brzmi kiedy.
live kolonoskopia. Kolono. Kiedy?
Pytanie kto pierwszy.
Pierwszy.
Dokładnie. I czy jeszcze przed wakacjami, czy jednak tak na wakacjach?
Tak.
Sezon ogórkowy, nic się nie dzieje.
Taka
I wchodzisz ty do neta z transmisją live.
Tak.
kolonoskopia na plaży w Malediwach.
Tak.
Tak. Wakacje od D strony i tu wiesz.
Mhm.
Dobre. I to codziennie, wiesz. I to codziennie, żeby był taki vlog.
W odcinkach, tak, bo tam są zakręty, wiesz, jelitko, te sprawy.
Mm.
Subskrybujcie ten kanał, piszcie komentarze i ogólnie takie. Polecamy Radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław Skowron, subskrybujcie nas, zanim Unia Europejska po prostu uharata ten kanał. Jeszcze jedna ważna rzecz, hasło.
Hasło. Hasło.
Hasło na ten tydzień.
Jakie jest hasło? Macie jakie?
No jakie jest hasło?
Pytasz się, podchodzisz do kogoś, to tak wygląda, że jest nasz, nie?
No. No.
Mówisz, masz masło? A odzew jest, nie, ale mam hasło.
O.
Dziękuję, dziękuję.
Nie, jest ciekawie.
Niepotrzebny ten podziw.
Jest ciekawie, jest ciekawie. A my się zabieramy teraz za Puls Tygodnia Ekstra dla patronów z Patronite, wspierających na YouTubach i na Spotify'ach. O.
Bądźcie jednym z nich.
Bum, bum, bum. Wszystkie linki w opisie.
Cik, cik, cik.
Przemysław Skowron.
Tomasz Olbratowski.
No już mówiłem, Jacek Tomkowicz.
No.
Nie to, żeby się utrwaliło, bo to wtedy, wiesz,
O, pewnie.
Tak, wiesz.
z nazwiska jednak.
To jest, bo tak, bo ludzie zauważą, że inaczej mamy na...
Myślisz, że kto inny tak często wymienia twoje nazwisko?
No nikt tego nie wymienia, więc.
No.
No to pa.
Pa, pa.